Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na zapowiedzi wydawnicze na sierpień. Lipcowe z przyczyn technicznych sobie ominęliśmy, natomiast w sierpniu wracamy, no bo wiem, że lubicie tą serię, lubicie te moje zapowiedzi i poszerzamy tą serię o zapowiedzi anglojęzyczne. No bo doszłam do wniosku, że przecież jeżeli czytacie po angielsku tak jak ja, no to możecie być też zainteresowani książkami, które po angielsku się ukazują. Więc od tego miesiąca do każdego takiego filmu będę dorzucać przynajmniej kilka takich zapowiedzi, które mogą zwrócić Waszą uwagę. No ale to na końcu filmu, zaczynamy od tytułów polskich. Pierwsza premiera sierpnia, która zwróciła moją uwagę, może nie dlatego, że będę chciała ją przeczytać, no ale to jednak znany autor i głośna pewnie będzie książka. trzeciego sierpnia ukaże się nowa książka Stephena Kinga, czyli Billy Summers. O mężczyźnie, który był snajperem w Iraku, generalnie strzela celnie, nigdy nie pudłuje i przyjmuje ostatnie zlecenie przed pójściem na emeryturę. piątego sierpnia w wydawnictwie Media Rodzina, jeśli się nie mylę, ma ukazać się Niemożliwa Para, czyli książka, o której już dzisiaj jest głośno, e, chociaż nie jest to chyba tłumaczenie jakiegoś zagranicznego hitu, nie jest to jakaś taka książka e, szeroko na świecie rozpoznawana, e, no a u nas już faktycznie dość sporo się o niej mówi. Mamy w niej właściwie od startu trójkąt, trójkę nastolatków. Nie wiem dokładnie jeszcze, w jakich konfiguracjach oni będą występować w tej książce i jakie relacje będą między nimi dokładnie. E, wiemy natomiast, że to są trochę bohaterowie z różnych światów. Mamy chłopaka Gideona, który jest taką szkolną gwiazdą, jest najpopularniejszym, najprzystojniejszym chłopakiem w szkole i autorem najgłupszych tekstów, jakie chłopak może wymyślić na podryw, podobno. Do tego mamy Iris, która jest bogatą dziewczyną, która właściwie niczym się w życiu nie przejmuje. No i mamy Claudię, która właściwie do nich trochę w ogóle nie pasuje. Natomiast w jakiś taki dziwny sposób między nią a Gideonem nawiązuje się relacja romantyczna, natomiast między nią a Iris buduje się dziwnego rodzaju przyjaźń. Tak jak mówię, o tej książce mówiło się już sporo, dużo osób ją polecało, w tym panna Fox, więc tutaj jestem bardzo ciekawa, jak ta książka wypada. Myślę, że będę czytać. Nie wiem, czy teraz jakoś bezpośrednio w okolicach premiery, ale to jest tytuł, który na pewno mam na swoim radarze. Również piątego sierpnia swoją premierę ma mieć Vivat Małżeństwo, czyli czwarta książka z serii Tajfuny Mini. Jeszcze tej serii nie czytałam, więc jeżeli znacie, to dajcie znać, od którego tytułu warto zacząć, co powinnam przeczytać, no bo wydaje mi się, że to jest na tyle znana seria, że powinnam się z nią zapoznać. Tym razem mamy portret Osaki, podobno bardzo słodko-gorzki, momentami zabawny, momentami właśnie taki przykry, a na jego tle młodą parę, która zaczyna życie w wielkim mieście, no i ma w tym życiu mocno pod górkę. dziewiątego sierpnia swoją premierę ma mieć Anioł, kryminał, w którym główną rolę w pewnym sensie grają zwłoki luksusowej prostytutki. Zostają odnalezione gdzieś w jakimś ciemnym zaułku. Za rozwiązanie sprawy bierze się troje detektywów w ciekawej podobno dynamice. A cała sprawa będzie dotykała bardzo różnych jakby światów. Od urzędników, polityków, przez policjantów, księży, artystów i tak dalej. Więc jakby jedno morderstwo będzie wpływało na całą śmietankę, powiedzmy, w danym mieście.
Wydaje mi się, że to może być ciekawa lektura, więc jeżeli pojawi się na Legimi, to na pewno temu tytułowi bliżej się przyjrzę. dziesiątego sierpnia ma ukazać się Dobra siostra. Tutaj mamy do czynienia z bliźniaczkami Fern i Rose, które powinna łączyć bardzo silna jak na bliźniaczki więź. One od początku mają ustalone swoje role. Rose to jest ta bardziej odpowiedzialna, natomiast Fern to jest ta bardziej ekscentryczna, powiedziałabym. No i wszystko generalnie idzie w ich życiu tak jakoś w miarę, ale Fern dokonuje pewnej rzeczy, którą trzeba ukryć, którą trzeba posprzątać i tylko Rose wie, co się stało, pomaga jej to ukryć i tak dalej. Natomiast te sekrety zaczynają kipieć w bohaterkach, kiedy jedna z nich zaczyna starać się o dziecko. Do tego jeszcze mamy kwestię takiej socjopatycznej matki, którą jedna z tych dziewczyn idealizowała, powiedziałabym, druga widziała w niej to zło. Te kipiące w bohaterkach emocje mogą z jednej strony doprowadzić do tego, że te sekrety ukrywane przez wiele lat wyjdą na jaw, z drugiej strony, że decyzje, które będą podejmowane, będą skutkowały w przyszłości bardzo negatywnie. No i jeszcze jakiś trzeci wątek ma być tutaj związany właśnie z tą socjopatyczną matką. Fabuła tej książki brzmi dość skomplikowanie. Podoba mi się to połączenie wątków obyczajowych, wątków jakichś takich tajemnic z wątkami kryminalnymi, z jakimiś decyzjami, z konsekwencjami na przyszłość. Także myślę, że to jest kolejny tytuł, któremu gdzieś tam się będę przyglądać. Poczekam może na jakieś pierwsze recenzje i zobaczymy, jak ta książka jest w ogóle odbierana, bo wydaje mi się, że sama autorka książki jest dość rozpoznawalna i że to nie jest jej pierwsza książka i tak dalej, i że może być dobrze, ale o tym pewnie będę się przekonywać gdzieś w drugiej połowie sierpnia, jeżeli nie później. dziesiątego sierpnia również Wszystkie ścieżki Rose. Tutaj również Rose, ale zupełnie inna historia, ponieważ mamy do czynienia z kobietą, która stawia na karierę. Absolutnie nie marzy o założeniu rodziny, o dziecku i tak dalej. I kiedy wchodzi w relację ze swoim obecnym partnerem, informuje go o tym, że ona generalnie nie chce mieć dzieci, nie planuje tego. On się początkowo z nią zgadza, ale z upływem kolejnych lat um, coraz częściej nagabuje ją o to dziecko, przypomina o nim, informuje ją, że on jednak by tego dziecka chciał. No i bohaterka podejmuje w jednym życiu pewne decyzje. Mówię w jednym życiu, ponieważ autorka przedstawia całą tą historię, a właściwie różne odnogi tej historii jakby z perspektywy dziewięciu różnych ży- żyć bohaterki, dziewięciu czy dziesięciu. W każdym razie pokazuje różne alternatywne scenariusze, odpowiadając trochę na pytanie, co by było gdyby. My często sobie tak gdybamy, co byśmy zrobili gdyby, co by się stało gdyby. No i tutaj w książce dostaniemy odpowiedź na to przynajmniej w kilku różnych scenariuszach, co by się stało, gdyby bohaterka w danym momencie podjęła inne decyzje. Jakby było nam mało jeszcze klęsk żywiołowych, epidemii i tak dalej, to w sierpniu ma ukazać się Susza Neila Shustermana. Tutaj będziemy mieli Kalifornię, którą nawiedza susza, ale nie jest to taka standardowa susza, nie jest to sytuacja, z którą bohaterowie i w ogóle całe środowisko może poradzić sobie po prostu oszczędzając wodę, bo po, początkowo tak faktycznie próbują, gdzieś tam oszczędzają wodę, nie podlewają roślin, biorą oszczędne prysznice i tak dalej, i tak dalej.
Ale nagle okazuje się, że to nie wystarcza. Pewnego dnia z kranów po prostu przestaje lecieć woda. I w tym momencie dwudziestoośmiomilionowe społeczeństwo na trzy dni zmienia po prostu swoje życie zupełnie i, i ich życie staje się takim, taką walką o przetrwanie. Bohaterowie zwracają się przeciwko sobie, nawet w takim nudnym, małym miasteczku, w którym mieszka główna bohaterka. Zwracają się przeciwko sobie, zaczynają walczyć, zaczynają po prostu bić się o każdą kroplę wody. No i kiedy rodzice głównej bohaterki znikają, żeby ochronić jej brata, jeżeli dobrze rozumiem, ona będzie musiała sama walczyć o przeżycie. jedenastego sierpnia ma ukazać się książka, która w pewnym sensie mogłaby być kontynuacją Suszy, ponieważ to Zbrodnie bez ciał. No a po suszy na pewno jakieś ciała pozostaną. Tutaj mamy do czynienia ze zbrodniami i z książką napisaną przez dwoje autorów. Z jednej strony mamy, żeby nie pomylić, Dianę Brzezińską, która jest prawniczką, mediatorką sądową i autorką kryminałów, natomiast z drugiej strony Andrzeja Gawlińskiego, który jest kryminalistykiem, suicydologiem, dyrektorem Centrum Kryminalistyki i Medycyny Sądowej. Oni się wspólnie zapoznali z setkami stron akt o, o najgłośniejszych morderstwach, w których wyrok zapadł, jakby za które wyrok zapadł, za które ktoś został skazany, mimo tego, że ciało nigdy nie zostało odnalezione. Książka ma być podobno próbą zbliżenia się do prawdy o tamtych wydarzeniach, taką próbą odpowiedzi na pytanie, czy istnieje zbrodnia doskonała. No i tak jak nie czytałam żadnej książki autorki do tej pory, bo Diana Brzezińska już kilka tych książek na polskim rynku wydała, nie byłam nimi zainteresowana, ale lubię ten wątek niewyjaśnionych rzeczy, lubię ten wątek niewyjaśnionych jakichś tajemnic, zagadek, tego typu elementów, więc wydaje mi się, że jeżeli książka trafi na Legimi albo gdziekolwiek będę miała okazję przeczytać, to będę chciała sięgnąć, bo to może być naprawdę fajna, wciągająca lektura. jedenastego sierpnia ma ukazać się książka Ślub od pierwszego kliknięcia, czyli tytuł, który wydaje mi się, że kiedyś już czytałam. Mamy tutaj główną bohaterkę, która jest zabieganą bizneswoman, która nie ma czasu na randki, związki i tak dalej. No i z drugiej strony jej przyjaciółkę, która jest autorką aplikacji randkowej Save the Date. Rolą tej aplikacji jest łączenie w pary bratnich dusz, żeby ludzie byli ze sobą szczęśliwi, tak jak ta przyjaciółka jest właśnie autorka aplikacji od dwudziestu lat ze swoim mężem. Natomiast pojawia się kryzys, przyjaciółka ma wątpliwości co do tego, co się będzie działo dalej z tą aplikacją, aplikacja nie odnosi takiego sukcesu, jak ona by chciała. No i tutaj nasza główna bohaterka Hanna rusza z odsieczą, dochodząc do wniosku, że skoro ona chciałaby kogoś poznać, a ta przyjaciółka potrzebuje pomocy w wypromowaniu tej aplikacji, to można te dwa tematy ze sobą sprytnie połączyć. Wydaje mi się, że o coś o bardzo podobnym koncepcie, bardzo podobnym układzie już kiedyś czytałam. Wydaje mi się, że raczej nie ten tytuł po angielsku, tylko coś innego. Nie jest to jakoś super oryginalny koncept. Natomiast wydaje mi się, że to może być taka lekka, fajna odskocznia wakacyjna, taka obyczajóweczka z wątkami romantycznymi. Kolejna książka, która ukaże się jedenastego sierpnia, to mój absolutny must read, ponieważ książka dzieje się, znaczy akcja książki dzieje się w Opolu, na festiwalu opolskim. To książka Czerwono mi Alka Rogozińskiego. To książka o tym, jak właśnie festiwal w Opolu może stać się zupełnie niezapomnianym, wtedy kiedy po kolei wszyscy uczestnicy konkursu Grand Prix w ramach festiwalu stają się ofiarami różnych napadów.
Dziwnym trafem ktoś chce ich wszystkich odesłać do Alei Zasłużonych na Powązkach, a oni wszyscy mają w swoim repertuarze piosenkę Zielono mi. E, także pewnie kolejna rewelacyjna komedia kryminalna w stylu autora. Szczególnie tym razem chciałabym przeczytać, no bo Opole, bo festiwal, bo znam te realia i tak dalej. E, kiedyś się, słuchajcie, wystawało pod amfiteatrem, czekając na autografy. E, także na pewno chciałabym tą książkę przeczytać. Mam nadzieję, że trafi na Legimi i będę miała taką okazję. I następny tytuł z jedenastego sierpnia, który przeogromnie mnie cieszy, to Przewodnik dla damy po halkach i korsarstwie, czyli polskie wydanie książki The Lady's Guide to Petticoats and Piracy, czyli kontynuacja The Gentleman's Guide to Vice and Virtue, czyli przewodnika dla dżentelmena po występku i cnocie. W końcu ukazuje się drugi tom, tym razem o Felicity, e, siostrze głównego bohatera z pierwszego tomu, ją już też zresztą poznaliśmy w pierwszym tomie. To jest dziewczyna, która nie chce być ta- taką dwórką, nie chce wieść takiego życia, jakiego się od niej oczekuje, o, oczekuje się od kobiety w osiemnastym wieku, e, tylko chce być lekarką. Nie ma na to kompletnie szans ze względu na realia, w których żyje, więc podejmuje pewne decyzje, które mają ją doprowadzić do tego e, szczęśliwego, zawodowego zakończenia. To nie jest aż tak śmieszna książka jak ten pierwszy tom, nie jest aż tak lekka i aż tak zabawna, natomiast rewelacyjnie pokazuje sytuację kobiet właśnie na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Na pewno jeszcze o tym tytule będę Wam więcej opowiadać, ponieważ chciałabym przeczytać tą książkę w polskim wydaniu, porównać ją z oryginałem, który gdzieś tam za mną na półce stoi, więc na pewno będę czytać, na pewno będzie reread, nie wiem już który, bo to jest też seria, do której bardzo lubię wracać, więc może wtedy jakiś vlog porównujący te dwie książki czy coś, zobaczymy. W każdym razie sygnalizuję, jedenastego sierpnia warto wypatrywać i warto czytać. dwunastego sierpnia ma ukazać się Zamiana. Tutaj mamy nastolatkę, która jest trochę zagubiona w swoim życiu, jej nauczycielkę, która jest byłą influencerką, a dzisiaj prowadzi kursy z ceramiki. One się zaczynają spotykać właśnie w ramach tego kursu, zaczynają się ze sobą zaprzyjaźniać. Nauczycielka zaczyna opowiadać tej nastolatce o swoim życiu, o swoich sekretach i tak dalej. I ich relacja się w fajny sposób rozwija do momentu, aż na wyspie nie pojawia się nowa kobieta. Nieszczęśliwa z powodu braku dziecka mężatka, która właśnie niedawno się sprowadziła i która w tej nauczycielce upatruje swojej nowej przyjaciółki. No i kiedy te dorosłe kobiety zaczynają więcej czasu spędzać ze sobą, nastolatka czuje się odstawiona na boczny tor. Do tego dochodzi sytuacja, że te dwie kobiety, nauczycielka i ta młoda mężatka, zaczynają wymieniać się partnerami, zaczynają spotykać się w takim dziwnym czworokącie. Ta nastolatka cierpi przez to, że właśnie została odsunięta. Z tego, jak się domyślacie, będą same problemy. Dołóżcie jeszcze do tego fakt, że nastolatka, która dowie się o różnych rzeczach, będzie próbowała to wykorzystać, będzie próbowała się zemścić na tej nauczycielce za to, że znowu została sama. dwudziestego czwartego sierpnia ukaże się Tajemnica Wzgórza Trzech Dębów Piotra Burlika. Tego autora tutaj już znamy. Czytałam kilka jego książek. Pierwsza może mi się nie podobała, ale kolejne były lepsze, więc na tą bardzo liczę. Tutaj mamy tajemnicę, jakieś drzewa, jakieś wzgórze, ale co najważniejsze, mamy detektywa, który zostaje wynajęty do rozwikłania zbrodni, do której doszło w rezydencji.
Kiedy zaczyna rozmawiać z pierwszymi osobami, które były w tym miejscu, pierwszymi mieszkańcami, okazuje się, że nikt z nich tak naprawdę nie chce, żeby ta sprawa została wyjaśniona. Każdy miał jakiś motyw i czym głębiej ten główny bohater, ten detektyw zaczyna grzebać w przeszłości, czym głębiej zaczyna szukać, tym bliższy jest dojścia do tego, że mamy do czynienia z jakąś klątwą, która sięga dziesięć pokoleń wstecz. I ostatnia książka po polsku, która zwróciła moją uwagę, to premiera z trzydziestego pierwszego sierpnia. Zwróciła moją uwagę ze względu na nazwisko autorki. Pewnie coś Wam też będzie mówiło nazwisko Paula Hawkins. To jest autorka Dziewczyny z pociągu, to jest autorka Zapisane w wodzie bodajże, jeżeli się nie mylę, i tym razem Powolne spalanie. Tutaj mamy mieć do czynienia z makabrycznym morderstwem młodego człowieka i z trzema kobietami, które w jakiś sposób są z tym morderstwem powiązane, z tą ofiarą powiązane, chociaż one między sobą się nie znają, ale wszystkie skrywają jakąś tajemnicę. Nie liczę na to, że to będzie jakaś niesamowita książka, no bo czytałam Dziewczynę z pociągu i to była jedna z najgorszych książek, jakie kiedykolwiek czytałam. Natomiast no, ciekawi mnie mimo wszystko, co jeszcze ta autorka ma do zaoferowania. Czy być może nie jest przypadkiem tak, że warto dać jej drugą szansę, warto ją sprawdzić, więc kiedy książka ukaże się pod koniec sierpnia, to będę się nad tym zastanawiać. No i teraz sygnalnie cztery książki po angielsku, które zwróciły moją uwagę w sierpniu. Po pierwsze premiera z trzeciego, The Dead and the Dark. Tutaj o tej książce już Wam kiedyś wspominałam. Mamy do czynienia z miasteczkiem, w którym zaczynają dziać się dziwne rzeczy, zaczynają ginąć młodzi ludzie. To wiąże się, przynajmniej lokalni mieszkańcy to wiążą z pojawieniem się w okolicy wykrywaczy duchów, takiej ekipy, która zajmuje się takimi właśnie rzeczami. Wiążą to z ich przybyciem, wiążą to właśnie te wszystkie dziwne rzeczy z tym, co się dzieje wokół nich. Główną bohaterką książki jest córka tych właśnie tropicieli duchów i do niej zwraca się dziewczyna, której chłopak był jedną z pierwszych osób, które zaginęły. One zaczynają podejmować takie próby rozwiązania tej sprawy na własną rękę, a jednocześnie relacja między nimi zaczyna się zmieniać z takiej czystej znajomości w prawdopodobnie coś więcej. Książka oznaczona jest w wielu miejscach jako książka queerowa, więc to by sugerowało, że między tymi dziewczynami coś zacznie się dziać. Widziałam pierwsze recenzje, są w miarę przychylne, nie są może takie jakieś bardzo, bardzo gloryfikujące książkę, ale nie są też takie bardzo hejtujące, więc myślę, że kiedy książka się ukaże, to pewnie będę chciała po nią sięgnąć, żeby na własnej skórze sprawdzić, czy warto. Kolejna premiera z trzeciego sierpnia to If the Shoe Fits od Jolie Murphy, czyli autorki Pumpkin, Dumpling i tak dalej. Teraz mamy historię dziewczyny, która skończyła kurs projektowania obuwia i żeby zacząć tą swoją karierę w świecie mody, um, angażuje się jako wolontariuszka do programu randkowego, e, który generalnie ogląda cała Ameryka, którego producentką jest jej macocha. E, I kiedy trafia do tego programu, okazuje się, że robi wielkie zamieszanie, e, ponieważ jest dziewczyną plus size i szybko staje się taką ikoną body positivity, W Stanach Zjednoczonych, szybko staje się rozpoznawalna i tak dalej. I ten jej start w karierę może nie być dokładnie taki, jakiego ona by sobie życzyła. Dziewczyna nie spodziewa się, że jeżeli trafi do tego programu, to może znaleźć też inspirację, może znaleźć przyjaciół, nowe uczucia i tak dalej. I generalnie książka obraca się wokół takiego motywu, że jeżeli bucik ci nie pasuje, to musisz znaleźć taki, który pasuje, albo samemu go sobie stworzyć. Mniej więcej taki jest koncept. Nie jestem wielką fanką książek tej autorki, natomiast wydaje mi się, że ona zawsze dotyka jakichś takich ważnych tematów. W Pumpkin mieliśmy bohatera z kręgu L G B T plus, teraz mamy właśnie osobę plus size, powiedziałabym, właśnie ten ruch body positivity, więc jestem ciekawa, czy tym razem będzie dobrze potraktowany, więc nie wykluczam, że kiedyś będę czytać. piątego sierpnia ma ukazać się trzeci tom w serii A Good Girl's Guide to Murder. W Polsce ona też została wydana. Tym razem książka nosi tytuł As Good as Dead. No i mamy trzeci tom, trzeci raz bohaterka będzie próbowała rozwiązywać zagadkę kryminalną. Sama ma stalkera, policja nie traktuje tego stalkera poważnie. Dziewczyna znajduje powiązania między tym stalkerem a lokalnym seryjnym zabójcą, który podobno odsiaduje karę za coś, czego tak naprawdę nie zrobił. Więc dziewczyna będzie musiała te wszystkie wątki, będzie chciała te wszystkie wątki rozwiązać, jednocześnie szykując się do pójścia na uniwersytet. I ostatnia książka, która zwróciła moją uwagę, to premiera z siedemnastego sierpnia, How We Fall Apart. Jak opowiem Wam o fabule, to na pewno będziecie wiedzieli, z czym mi się ta książka skojarzyła. Ponieważ mamy tutaj grupę nastolatków z elitarnej szkoły. Jedna z tych osób zostaje zamordowana, a pozostali stają się głównymi podejrzanymi. E, przez to, że w takiej apce społecznościowej, szkolnej ktoś zaczyna ich prześladować, e, no i zaczyna ich oskarżać, jakiś proktor. E, oczywiście fabuła niezwykle zbliżona do serialu Szkoła dla Elity. Ja jestem teraz na bieżąco, ponieważ jestem w trakcie oglądania drugiego sezonu. E, jestem wkręcona totalnie, e, więc książka, jak zobaczyłam, że właśnie ma taki koncept, specjalna szkoła, podejrzani uczniowie, jakieś morderstwo, mówię, no po prostu kropka w kropkę, wypadałoby przeczytać tę książkę i porównać ją właśnie z serialem. Także nie, nie wykluczam, że to zrobię. Jeżeli oglądacie Szkołę dla Elity, to dajcie mi znać, jakie są wasze wrażenia i czy znacie jakieś podobne książki, z, tfu, książki, czy znacie jakieś podobne seriale z tym motywem, bo ostatnio wkręciłam się w oglądanie seriali, słuchajcie, co jest dla mnie ewenementem. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze zapowiedzi wydawnicze. Jeżeli o czymś nie powiedziałam, coś przegapiłam, znacie jeszcze jakąś premierę, na którą warto zwrócić uwagę, dajcie o niej koniecznie znać w komentarzu. Napiszcie też, na którą książkę wy najbardziej czekacie, co ciekawego gdzieś tam w najbliższych miesiącach wyjdzie, czego się można spodziewać, co was cieszy. Jeżeli nie widzieliście ostatniego filmu, to będzie tu u góry. Poniżej opcja subskrypcji kanału, a ja dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was na kolejny odcinek. Cześć!